To był ciekawy samochód, to był nasz samochód.
Pierwszy pomysł był, żeby konstrukcja ramowa była z drewna.
Robota ręczna. To były zroje.
W czasach P R L samochód uznawany był za dobro luksusowe, które powinno być dostępne jedynie dla przedstawicieli burżuazji, a nie klasy robotniczej. Władze podchodziły niechętnie do przemysłu motoryzacyjnego. Alternatywą dla rodaków była komunikacja zbiorowa, autobusy i tramwaje. W tych czasach w gospodarce stosowano tak zwaną produkcję uboczną.
Porównywać maszynki do samochodu jest ciężko, ale ponieważ w tym czasie była taka dyrektywa, szukajcie wszyscy swoich wolnych mocy produkcyjnych, a my żeśmy mieli odlewnię aluminium, w związku z tym zwrócono się do nas, czy my byśmy nie zrobili właśnie korpusów do maszyn, do maszynek do mięsa.
Wykonano ich nawet kilkaset, przede wszystkim jednak skonstruowano Syrenę, pierwszy całkowicie polski samochód produkowany seryjnie. Syrena przechodziła wiele udoskonaleń, był to następny styk z motoryzacją, który tysiącom użytkowników dostarczył cierpień kierowcy i wynalazcy.
Nikt nie wiedział, jak syrena ma wyglądać, rozwodzi się Władysław Kolasa, niski, siwy człowieczek, który również pracował w B K P Mocie, więc zaczęliśmy robić gipsową makietę. Miałem do tego wprawę, bo w czasie okupacji przez pięć lat pracowałem w zakładzie stolarskim.
Polityka szła swoją drogą. Mieliśmy trochę wolności robienia tego, cośmy chcieli i efekty czasami były. To było trochę partyzantki, trochę tego, co dzisiaj może już nie ma.
Każdy chciał, żeby to poszło.
Inżynier Fryderyk Blumke łamał sobie głowę, skąd wytrzasnąć silnik. Nie było mowy o projektowaniu czegoś nowego, bo na to nie pozwalały finanse. Blumke wpadł na pomysł, żeby nawiązać kontakt z małą przedwojenną fabryczką w Bielsku, która produkowała pompy dla straży pożarnej. Fabryczka zgodziła się na współpracę i pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku dwusuwowy silnik od sikawki strażackiej wylądował pod maską syreny.
Te początki, można byłoby powiedzieć, początki prawdziwego samochodu. To zaczęły się w pięćdziesiątym szóstym roku.
Pojawiły się błędy. Bagażnik był otwierany od wewnątrz, tylko koło zapasowe wkładało się od zewnątrz. Zbiornik paliwa pod pokrywą silnika, no dzisiaj i wtedy jest prawie niedopuszczalne. Drzwi otwierane, tak jak w tej Syrenie sto, od przodu, czyli jak potem je nazywano kurołapki.
Złośliwi mawiali, że kiedy jechało się samochodem, szczególnie przez wieś, to czasem drzwi się otwierały, a do środka wpadało ptactwo domowe.
Podobno jak się jedzie przez wieś, wystarczy otworzyć drzwi, żeby wpadały do niej kury. Przez czterdzieści lat jeżdżenia tym samochodem nie wpadła do niego ani jedna kura. Różnie było z kobietami, bo kobiety wpadały.
Pracownik F S O Władysław Kolasa tak relacjonuje działania jednego z konstruktorów Syreny, Panczakiewicza. Jakoś tak zrobił, że błotniki przednie łukiem opadały w dół, a reflektory prawie się tarzały po ziemi. Nikomu się to nie podobało. Kiedy go nie było, myśmy to szybko w gipsie podnosili. Gdy ukończono gipsowy model, powstał problem, jak te wszystkie kształty odtworzyć w samochodzie.
Klepanka, blaszanka nazywaliśmy to takie klepanie nadwozia, gdzie grubość blachy nie zawsze była jednolita. Te blachy spawanie ręcznie przez niejednolitą grubość, a syrena chodziła cała jak młoda panna.
W tamtych czasach nie tyle było bezrobocie jak dzisiaj, a wręcz bez przerwy brakowało rąk do pracy.
Nie mieliśmy kim, czym robić. Jeździliśmy bardzo głęboko w Polskę, żeby kadrę ściągnąć do pracy. Poniedziałki były najgorsze. Spawaliśmy punktowo nadwozie, To były takie urządzenia bardzo ciężkie. Jak taki robotnik parę godzin tym spawem jeździł, co się okazało? Że Józiu robił co drugi spaw, bo był zmęczony. Albo pomijał, albo dwa razy przepalał, przytrzymał trochę, przypalał tą, tą blachę i w związku z tym to się rwało.
No przecież nie ma nic idealnego, wszystko ma swoje wady, jak i zalety. No. Po prostu takie coś się kocha.
Nie zapomnę tego, jak właśnie towarzysz Gomułka powiedział, że klasa robotnicza nie będzie jeździła takimi samochodami.
Władysław Gomułka uważał, że syrena to dobro zbyt luksusowe dla robotnika.
Zdarzały się pojedyncze samochody, chociaż ta polska dusza już wtedy dawała o tym sobie znać, ponieważ właścicieli syren nazywano podówczas myślicielami. To znaczy, tak, byli to myśliciele, ponieważ myślą, że mają samochód.
W pierwszym roku wykonaliśmy siedemset, w drugim wykonaliśmy ponad tysiąc, w trzecim trzy. No i tak co rok tysiąc sztuk więcej. Dopiero w ostatnim roku doszliśmy powoli do przekroczenia dwudziestu tysięcy.
Robotnik pracujący często w godzinach nadliczbowych nie może potem należycie wywiązywać się ze swoich obowiązków. Jeżeli wykonuje się sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent miesięcznego planu produkcji w trzeciej dekadzie, w zakładzie wytwarza się atmosfera nerwowości. Nie ma warunków, by należycie dbać o jakość.
Kiedy syreny królowały na polskich drogach, był taki dowcip na temat szczelności. Porównywało się syrenę z Mercedesem i zamykało się na noc kota w jednym i drugim samochodzie i jeżeli w Mercedesie kot rano jeszcze żył, to Mercedes był szczelny, a w Syrenie jeżeli jeszcze był, to syrena była szczelna.
To był samochód, który yy, <laughs> miał swoich naprawdę zwolenników bardzo wiele. No zresztą były takie czasy, że jak się dostało, to się, to się, to się cieszyło. <laughs>
Zrobiłem prawo jazdy, zacząłem tym autem jeździć i, i teraz bym go nie sprzedał nigdy. Mam też inne stare samochody, które no, no są fajne, owszem, ale Syrena jest jedyna, wyjątkowa.
Po przejażdżce i idzie się wśród ludzi, to no jest tak, taka wyczuwalność tego zapaszku, miksolu, dwusuwu, tego takich, tak jak takie może nie, nie perfumy, ale takie no coś.
No nie zapominajmy, że nazwa skarpeta, nazwa
Myślę, że kolega trochę przesadza, przesadza troszkę.
Ale no jednak no.
skarpeta wzięła się od zapachu. Syrenę musi być czuć, jakby syreny nie byłoby czuć. Całe, na samochód syrena składa się wygląd, dźwięk, ale także zapach, który ten samochód wydziela i ta błękitna smużka na zimnym silniku. Także te wrażenia, kiedy zapalam samochód na zimno i zaraz się zlatuje sąsiad krzycząc, co ja to robię, bo przecież go uduszę.
Niespodziankę dla pań przygotowali działacze klubu motorowego Marten przy Hucie Warszawa. Rajd samochodowy pod nazwą Po kwiatek dla Ewy. Jeszcze rzut oka na mapę trasy rajdu. Między paniami nie ma żadnych tajemnic. Znające trasę lepiej informują o spodziewanych trudnościach koleżanki nowicjuszki.
To był przypadek w ogóle. Mnie mój zaprzyjaźniony współzawodnik motocyklowy Rohatyński powiedział mi, że rano będzie przetarg na syreny, te, które by uczestniczyły w rajdzie. Więc ja pobiegłem z tą kwotą. To, to był <laughs> przetarg troszeczkę. Kto się szybciej zgłosił na bramie? O, tak to wyglądało. Musiałem zapłacić bardzo dużą kwotę w tym czasie, trzydzieści sześć tysięcy złotych. To były straszne pieniądze. Ona kosztowała powyżej siedemdziesięciu dwóch tysięcy. Nowa, nowa.
Oczywiście życzyłbym sobie, żeby kosztował najwyżej dwuletnią przeciętną pensję. W naszych warunkach wyniosłoby to około trzydziestu pięciu tysięcy złotych, ale z uwagi na P T Fiskusa jest to na razie niemożliwe. Więc skoro ktoś, kto dostał spadek, przez parę lat skrupulatnie oszczędzał albo był na placówce zagranicznej, dobywa się wreszcie na ten gigantyczny wydatek, niechże go bodaj nie kosztują zbyt wiele remonty. Szczęśliwi klienci Syreny sto wraz z instrukcją obsługi otrzymywali kategoryczny zakaz specjalistów, że nie wolno na zakręcie dodawać gazu. Rozmawiałem z jednym z kierowców Blumkego, pamięta inżynier Kolasa. Opowiadał, jak to odwoził szefa z Warszawy do Bielska. Jadą, jadą syreną przez las Pszczyński i nagle Blumke się ogląda. Panie, patrz pan, ktoś zgubił koło. To my. Kierowca szukał tylko miękkiej gleby, żeby się gdzieś zaorać i ujść z życiem.
Właściciel był mechanikiem. To, że czasem były różne, różne, różne rzeczy, dzisiejsi kierowcy nie daliby sobie z tym rady. No niestety.
Nic dziwnego w czasach, kiedy się syreną jeździło, kiedy każda puszka w rowie i drut znaleziony przy, drogo, przy drodze był bardzo dobrym narzędziem do naprawy tego.
Już cała rodzina czuje dzisiaj czad. Ten samochód rzeczywiście nie posiada wad. Jeździ bardzo szybko, całkiem dużo mocy ma. Tak to silnik motopompy daje jej ten czad. To skaska, skarpeta, skaska, skarpeta, skaska, skarpeta. Skaska, skarpeta, skaska, skarpeta, skaska, skarpeta. Skaska, skarpeta, skaska.
Syrena rusza po rekord. pięć tysięcy kilometrów. Ustanowiono dziewiętnaście rekordów Polski. Średnia szybkość siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. A jednak Syrena wytrzymała.
Wszyscy mówili, że jest tylko na słońce, gdzie my się wybiera z Syreną. Do Krakowa trudno dojechać, nie wymieniając połowy silnika czy tam skrzyni biegów, a do Monte Carlo. Na trzech pierwszych rajdach było około czterdzieści jeden godzin jazdy non-stop.
Usterkowość syreny sprzedawanej w F S O nie dotyczyła modeli auta produkowanych na potrzeby kierowców rajdowych funkcjonujących przy F S O. Brali oni udział w rajdach samochodowych, między innymi w tym najpopularniejszym, nadającym prestiż, rajdzie Monte Carlo. Żeby wziąć w nim udział, należało pokonać określoną ilość kilometrów i dotrzeć do Monte Carlo, gdzie na kierowców czekały odcinki specjalne.
Wszystkie samochody, które kończą rajd, ustawiane są w kolejce. Pilot prowadzi całe to towarzystwo z dołu pod zamek Rainierów. Siedzi Rainier, koło niego Grace Kelly. I nagle przychodzi pora na nasze samochody. My jedziemy z tej strony, tu siedział Rainier, tu ona. I w pewnym momencie, czy ktoś jej zwrócił uwagę tam z tej świty, co tam była na górze, nagle się odwraca i tak, takim wzrokiem moją syrenę prowadzi. Co to jest? Tamte wszystkie inne samochody kipiały tym sportem, tym wyposażeniem. A tu takie, taka hulajnoga. Myśmy stali się w, po tym pierwszym rajdzie, gdzie były tylko dwie syreny, bohaterami narodowymi.
Na zakończenie rajdu Monte Carlo odbyła się impreza, na której Stanisław Wierzba wraz ze swoim kolegą poznali jedną ze zwyciężczyń wyścigu. Zaproponowali jej przejażdżkę syreną.
Ona jechała pierwsza. Widzę po zachowaniu się samochodu, że, że, że nie opanowała tej sztuki <laughs> zmiany biegów prawidłowo. No i przyjeżdżamy tam, ona wysiada. Pamiętam, tak nonszalancko drzwi nogą zamknęła, ale już nic jej nie mówię, że tak się nie robi. I mówi, wiesz co? Za to, że tym, nie powiedziała samochodem, że tym tu przyjechaliście, przyjechaliście w regulaminowym czasie, to ja bym wam dała honorowe pierwsze miejsce.
Gierek miał zupełnie inne podejście do komunikacji indywidualnej. On był bardzo ciepło nastawiony do produkcji samochodów dla przeciętnego, indywidualnego użytkownika. Kiedy my żeśmy uruchomili samochód sto dwadzieścia pięć P, już nie było miejsca na terenie fabryki, gdzie można było równolegle produkować syrenę. Można ją było, jej produkcję zlikwidować, albo można było ją gdzieś indziej umieścić. Wtedy już władza y, ustaliła, że niedopuszczalne jest zamknięcie produkcji syreny.
Przez kilka lat produkowano oba samochody równolegle. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przeniesiono produkcję syreny do F S M w Bielsku-Białej.
Zapadły decyzje, że Bielsko-Biała to jest miejsce, gdzie można ten samochód uruchomić, a w tym czasie Bielsko-Biała jako wytwórnia sprzętu mechanicznego produkowała silniki do samochodu Syrena.
Pan Jan Chruściński od dwudziestu trzech lat pracuje w fabryce samochodów osobowych na Żeraniu. Jest jednym z najstarszych pracowników zakładu. Pamięta pierwsze chwile narodzin Syreny.
Bardzo mi przykro, nie tylko mnie, ale moim współpracownikom, że musimy się pożegnać z Syreną. Bądź co bądź było dużo kłopotów, było ciężka, ciężka, jak to się poród tej syreny, ale w miarę możliwości, bez narzędzi, jak to się bez żadnego przyrządowania, staraliśmy się wszyscy, żeby ta syrena, jednak rodzima nasza, polska syrena zeszła z taśmy.
Przez następne cztery tygodnie będziemy samochód ten produkować. Będą to już niewielkie i ostatnie ilości, które opuszczą nasze wydziały produkcyjne.
I definitywnie samochód Syrena, jego produkcja zaprzestana będzie w naszej fabryce. Łącznie od roku pięćdziesiątego trzeciego wyprodukowaliśmy ponad sto siedemdziesiąt tysięcy samochodów i sądzę, że użytkownicy pomimo licznych utyskiwań na ten samochód są jednak równie uczuciowo jak i my z nim związani i to tym uczuciem pozytywnym.
Nawet do Bielska jak przeszła ta syrena, to ona i dla użytkownika w mieście i na wsi spełniła naprawdę dobre zadanie. Przecież tam były te koła od Warszawy, to, to, to był taki, to, to był taki czołg. Właściwie. Nie, nie można byłoby tych, tych samochodów nie można było sprzedawać za granicę. Po rajdzie Monte Carlo naprawdę chcieli kupować od nas te syreny.
Wszystko odbywa się tutaj rzeczywiście w biegu. Równolegle z wielką budową trwa rozruch nowej hali lakierni i montażu w Bielsku. W naszych warunkach to jeszcze niestety nie reguła, ale ta wielka hala została zbudowana i wyposażona w urządzenia zaledwie w dwanaście miesięcy. Kiedy dwa tygodnie temu robiliśmy zdjęcia do tego reportażu, Bielsko i Tychy odwiedził Edward Gierek wraz ze Zdzisławem Grudniem. Żywo interesowali się przebiegiem inwestycji, której, jak przecież wiemy, są głównymi inicjatorami.
Wszyscy wiedzieli, że mają przyjechać jacyś bogowie, nazwijmy to. Trzeba było odejść od hamulca, żeby wymalować krawężniki. Specjalnie trawkę się kosiło i klomby przykrywało, że były stawiane specjalnie przywożone drzewa. Odjechali i dalej się w błocie chodziło po kolana.
Chłopcy tutaj do Bielska budować wielki dom. Przyjechali i śpiewają piosenkę właśnie tą. La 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 la.
Specjalną uwagę poświęcono rolniczej wersji Syreny, noszącej nazwę Bosto, którą pokazywał inżynier Podolak. Ta wersja osobowo-towarowa interesuje zresztą nie tylko rolników, może być przydatna w ogóle do przewożenia mniejszej ilości towarów.
Cała rodzina czuje dzisiaj czad. Ten samochód rzeczywiście nie posiada wad. Jeździ bardzo szybko, całkiem dużo mocy ma. Tak to silnik motopompy daje i ten czad to skaska, skarpeta, skaska, skarpeta, skaska, skarpeta. Skaska, skarpeta, skaska, skarpeta.
Syrena była tym samochodem, który rozwinął turystykę samochodową w kraju. To co do tego nie ma żadnej wątpliwości.
Turystyka samochodem Syreną, jak dzisiaj nawet jechałem, to z dużą przyjemnością <laughs> było, była przestrzeń dużo większa niż ten licencyjny nasz samochód sto dwadzieścia sześć P.
Spróbuj przodem głową, no.
sto dwadzieścia sześć P na pewno zmotoryzował polską ziemię, ale on nie był do naszej postury. My jesteśmy wyżsi i <laughs> mocniejsi od Włochów.
Naród zaczął wyjeżdżać na urlopy, na kempingi, pod namiot. Bez znaczenia był fakt, że syreną podróżowało się długo ze względu na jej usterkowość. Ważne, że w ogóle była.
Ten samochód, o dziwo, naprawdę jeździł na wsi, w miastach, wszędzie. Naprawdę nawet kiedyś spotkałem syrenę na prowincji, syrenę sto cztery, łzami się zakręciła wokół. Jak mogła coś takiego wytrzymać tyle lat? No?
Kiedyś wszyscy jeździli w rodzinie do ślubu syreną. I chyba dlatego też syn tak postanowił syrenę odremontować, żeby do ślubu sobie syreną pojechać, co zresztą w ubiegłym roku zrobił i oby tak dalej. Syrenki przynoszą szczęście po prostu.
Nazywam się Katarzyna Kawecka, jestem autorem filmu, który Państwo obejrzeli. W P R L-u najtrwalsze były prowizorki, a takim tymczasowym tworem była właśnie syrena, czyli motopompa na czterech kołach. Jej tajemnicę już rozwiązaliśmy, ale przed nami jeszcze wiele zagadek tamtych lat.